Dofinansowanie dla powiatu szydłowieckiego. Tragiczny poniedziałek na drogach. Muzeum imienia Jacka Malczewskiego z ofertą na ten rok. Dzień dobry, Weronika Sadowska, zapraszam na informacje. Samorząd województwa mazowieckiego pomoże w realizacji dwóch inwestycji w Szydłowcu. Chodzi o budowę magazynu soli połączoną z remontem budynku Zarządu Dróg Powiatowych i rozbudowę starostwa powiatowego.
Umowy na dofinansowanie zostały podpisane w radomskiej delegaturze Urzędu Marszałkowskiego. W sumie Starostwo Powiatowe w Szydłowcu otrzymało 2 300 000 złotych, 1 100 000 na inwestycje w budynek Zarządu Dróg Powiatowych i 1 200 000 na rozbudowę starostwa.
Realizacja ważnych inwestycji, bo zarówno dostosowanie, modernizacja czy remont budynku starostwa powiatowego, ale jednocześnie też modernizacja, budowa magazynu solnego choćby dla Zarządu Powiatowego Dróg w Szydłowcu. To są ważne inwestycje, bardzo wyczekiwane. To są też inwestycje, o których rozmawialiśmy długo z zarządem powiatu. No, cieszę się, bo to kolejne umowy, które, że tak powiem, będą polepszały warunki zarówno pracy, jak i tych możliwości, które organizacyjnie i również świadczą te wszystkie podmioty, w tym przypadku Zarząd Powiatowy Dróg czy Starostwo Powiatowe.
Nowo powstały magazyn soli będzie miał powierzchnię około 250 m2. Jest on niezbędny do prawidłowego przechowywania, tworzenia i dystrybuowania mieszanki materiałów sypkich. Starostwo Powiatowe w Szydłowcu zostanie natomiast dostosowane do potrzeb osób niepełnosprawnych.
Inwestycje bardzo ważne. Inwestycja pierwsza, która ma dotyczyć rozbudowy i dostosowania do potrzeb mieszkańców powiatu szydłowieckiego budynku Starostwa Powiatowego. Ta inwestycja będzie związana z dobudowaniem klatki schodowej oraz windy. Na pewno to w istotny sposób ułatwi dostępność urzędu dla wszystkich mieszkańców powiatu. Druga inwestycja to magazyn soli przy budynku Zarządu Dróg Powiatowych oraz modernizacja i remont tego budynku. Z punktu widzenia ekologicznego bardzo ważna inwestycja oraz również poprawiająca infrastrukturę Zarządu Dróg Powiatowych.
Umowy na dofinansowanie podpisali wicemarszałek Rafał Rajkowski, starosta Robert Górlicki, wicestarosta Anita Gołosz i skarbniczka Dorota Jakubczyk.
To był tragiczny poniedziałek na drogach w Radomiu i powiecie. Doszło do trzech wypadków, w tym jednego śmiertelnego.
Do tragicznego wypadku doszło w miejscowości Dęba w gminie Przytyk. Zderzyły się tam czołowo dwa samochody osobowe. Jak informuje Justyna Jaśkiewicz, rzeczniczka radomskiej policji, 39-latek kierujący osobowym Audi po wyprzedzaniu innych pojazdów czołowo zderzył się z jadącym z naprzeciwka Mercedesem. Śmierć na miejscu poniósł 49-letni mężczyzna, który kierował Mercedesem. Jak okazało się później i jak poinformowała diecezja radomska, w wypadku zginął ksiądz Jarosław Wypchło, proboszcz parafii pod wezwaniem Matki Bożej Częstochowskiej w Domasznie. Był również duszpasterzem strażaków z gminy Drzewica. Do dwóch kolejnych wypadków doszło w Radomiu i Suskowoli. Na ulicy Kochanowskiego w Radomiu 55-latek kierujący Toyotą na skrzyżowaniu zderzył się z Volkswagenem, a następnie uderzył w jeszcze inny pojazd. Mężczyzna trafił do szpitala. W Suskowoli w gminie Pionki 48-latka kierująca Mitsubishim, wyjeżdżając z drogi podporządkowanej, nie ustąpiła pierwszeństwa przejazdu kierującemu Fordem. 49-latek został przewieziony do szpitala na badania. Policja apeluje o ostrożność na drogach.
Blisko 54 tysiące osób odwiedziło w ubiegłym roku Muzeum imienia Jacka Malczewskiego. Największym hitem okazała się wystawa Jacek Malczewski Konteksty, która przyciągnęła tłumy zwiedzających. Muzeum nie zwalnia tempa i już przygotowało ciekawą ofertę na 2025 rok.
W ubiegłym roku, który był na Mazowszu rokiem Jacka Malczewskiego, frekwencja po raz pierwszy wyniosła 53 768 osób. To prawie o 30% więcej niż w roku jubileuszowym 2023, w którym muzeum świętowało swoje stulecie. Jeśli chodzi o wystawy czasowe, to palmę pierwszeństwa dzierży ekspozycja Jacek Malczewski Konteksty, którą podziwiało ponad 11 tysięcy osób.
W tak krótkim czasie i gości mieliśmy z całego kraju. A w Warszawie biura turystyczne organizowały wyjazdy autokarowe na naszą wystawę.
Ostatnio faktycznie te tłumy i zainteresowanie wystawą czasową Jacek Malczewski Konteksty udowodniło, że jednak sztuka tak zwana stara, sztuka dawna, sztuka symboliczna ma jak najbardziej no, swoich fanów i ogromne zainteresowanie. To, co pan dyrektor mówił, z całej Polski mieliśmy faktycznie gości, a nawet i spoza. Czasami udawało mi się poznać zwiedzających.
Drugie miejsce przypadło malowidłom ściennym z Czachul, ponad 5 tysięcy osób, a trzecie wystawie Golden Hour, którą zwiedziło ponad 4 tysiące osób. W wydarzeniach przygotowanych przez placówkę na Noc Muzeów wzięło udział prawie 5 tysięcy osób, co również, jak podkreśla dyrektor Ruszczyk, było fenomenem. Godnym zwieńczeniem udanego roku był wyjazd będącej własnością Muzeum Bożonarodzeniowej ceramicznej szopki autorstwa ludowego artysty Jarosława Rodaka do Watykanu. Tam znalazła się na wystawie pośród 125 szopek z całego świata.
Staramy się naprawdę niemałe środki przeznaczać na to, aby kultura była po pierwsze na wysokim poziomie, Miała możliwości rozwoju. Do tego są potrzebne pieniądze, nie oszukujmy się. Utrzymanie takiej instytucji jak Muzeum Jacka Malczewskiego przy też niemałym zatrudnieniu, ale i potrzebach finansowych, to też są dziesiątki milionów złotych, które musimy znaleźć w budżecie.
Wśród nowości największym zaskoczeniem jest nowa aranżacja wystawy stałej malarstwa Jacka Malczewskiego. To niezwykłe połączenie sztuki i przestrzeni, które przenosi widza w tajemniczy świat twórczości mistrza symbolizmu. Ekspozycja zyskała zupełnie nowy charakter dzięki aranżacji na tle ciemnych ścian i specjalnie dobranemu oświetleniu, które sprawia, że obrazy zdają się wyłaniać z przestrzeni, nabierając niemal trójwymiarowych kształtów. Światło podkreśla bogatą paletę barw charakterystyczną dla Malczewskiego, głębokie błękity, nasycone zielenie i ciepłe czerwienie, które teraz wydają się pulsować nową energią.
To też już jest naszą jakby regułą, że ta wystawa stała, mimo że z nazwy jest ekspozycją stałą, to jednak ona cały czas żyje, więc spodziewajcie się Państwo kolejnych jakby propozycji, które pojawią się w kolejnych miesiącach. I tak jak mówię, no, mam nadzieję, że już jeszcze nie raz Państwa zaskoczymy i serdecznie zapraszamy do odwiedzania naszego muzeum.
Na wystawie znalazły się zarówno dobrze znane dzieła, takie jak autoportret z muzą czy zatruta studnia z chimerą, jak i muzealne nabytki z ostatnich lat, m.in. Umywanie nóg oraz portret Wacława Koniuszki. Po sukcesie wystawy Jacek Malczewski Konteksty kolekcje wzbogaciły także nowe depozyty, w tym lekcja historii i autoportret z meduzą.
Rozpoczęła się kwalifikacja wojskowa. Obejmuje ona przede wszystkim mężczyzn urodzonych w 2006 roku i kobiety, które posiadają kwalifikacje przydatne do służby wojskowej.
Kwalifikacja wojskowa rozpoczęła się 3 lutego i potrwa do 30 kwietnia. W tym roku obowiązek stawienia się dotyczy mężczyzn urodzonych w 2006 roku, mężczyzn urodzonych w latach 2001-2005, którzy nie posiadają określonej kategorii, osób, które w latach 2023-2024 zostały uznane za czasowo niezdolne do służby wojskowej oraz kobiet urodzonych w latach 1998-2006, które posiadają kwalifikacje przydatne do służby wojskowej.
Kwalifikacja wojskowa to jest taki moment w życiu każdego młodego człowieka, gdzie dowiaduje się, że ma nie tylko prawa, ale i obowiązki. A najwyższym obowiązkiem wobec ojczyzny jest jej obrona. W bieżącym roku kwalifikacji wojskowej z miasta Radomia, z terenu Radomia podlega ponad 1000 mężczyzn i ponad 120 kobiet.
W czasie kwalifikacji wykonywanych jest kilka prostych czynności.
To nic innego, tylko przede wszystkim sprawdzenie tożsamości, określenie zdolności do czynnej służby wojskowej poprzez badanie lekarskie, wywiad psychologiczny. Założona ewidencja i dla większości, z przykrością trzeba stwierdzić, dla większości obywateli kończy się na tym przygoda z wojskiem. Wszystkie osoby chętne oczywiście zapraszamy do złożenia wniosku Do różnych form czynnej służby wojskowej, od TSW, terytorialną służbę wojskową lub dobrowolną zasadniczą służbę wojskową. Wszystkie osoby również otrzymają informację o możliwości dalszego kształcenia po ukończeniu szkoły średniej w wojskowych akademiach wojskowych.
Dla niektórych stawiennictwo na kwalifikacji wojskowej to po prostu obowiązek, a dla innych możliwość rozwoju kariery.
Dostałem wezwanie i to jest mój obowiązek obywatela, żeby tutaj się wstawić. Jeszcze raczej mam inne plany na przyszłość związane raczej z inną tak jakby dziedziną.
Aktualnie przyszedłem, bo dostałem wezwanie. Czy planuję kontynuację w wojsku, to jeszcze się zobaczy. Zawsze jest jakieś wyjście na przyszłość.
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Jako studia WAT w Warszawie. To jest taka, myślę, że moja główna droga.
Po zakończonych badaniach nadawane są kategorie zdolności do służby wojskowej. A oznacza zdolność do służby wojskowej, B czasową niezdolność w czasie pokoju, D niezdolność w czasie pokoju z wyjątkiem niektórych stanowisk przeznaczonych dla terytorialnej służby wojskowej oraz E, czyli trwałą i całkowitą niezdolność do służby wojskowej.
To już wszystko w dzisiejszym wydaniu informacji. Zapraszam teraz na sport i prognozę pogody. Do zobaczenia!